Mam bardzo głodna, ale dostałam tylko jedną pizzę. Szkoda. Współczuję ci, jak fajnie, bo ja mam o wiele więcej. Ty? Nie widziałaś jeszcze mojej wieży. Spójrz, pizzę jest tak dużo, że sięga aż do nieba. Ale zaczyna ten, kto ma najmniej. No to czy Libiana? Przestańcie się śmiać. To wcale nie jest zabawne! I tak wiem, że jem pierwsza. I jestem tym podekscytowana, nawet jeśli mam tylko jedną pizzę. To na pewno jest pyszna i ciepła. Tylko spójrzcie jak ser się ciągnie. Rewelacja. Palce lizać. Ej, ostrożniej! Uważaj, gdzie wyrzucasz resztki. Co za różnica, najważniejsze, że mi smakuje. Stop! Przestań! Wystarczy, mam cię dość. Chcesz rzucać we mnie skórkami? No to masz. Jesteście takie zabawne. No to dla mnie niezła rozrywka. Najwyższy czas, żeby mi ja zjadła pizzę. Jana miałaś rację. Jest pyszna. Mam pomysł. Wiem, jak ją jeść bez brudzenia sobie rąk. Można ją po prostu zwinąć jak kebaba. To jest bardzo poręczne. Mmm, jak apetycznie jesz. A teraz pokażę wam, jak naprawdę szybko zjeść pizzę. Jak, nieźle, co? Wow, nie miałam pojęcia, że tyle pizzy może zmieścić się w buzi jednej osoby. Oczywiście, że może. Można nawet zjeść kilka pizz pod rząd. Ojej, chyba coś poszło nie tak. Co robić? Stój spokój, nie martw się. Przynajmniej teraz cała twoja pizza jest nasza i możemy ją zjeść. Gdzie są moje pizze? Jak wam nie wstyd? Po prostu bezczelnie je ukradłyście, złodziejki. Nie krzycz na nas, byłyśmy po prostu bardzo głodne. W końcu nadszedł czas, aby zabrać się za moją pizzę. Tak długo na to czekałam. Ojej, to prawdziwy upadek wieży! Dokładnie, ale nie byle jakiej wieży, tylko bardzo, bardzo smacznej. O, została jeszcze kiełbaska. Tylko jeden tik, tak? Nie najem się taką drażetką. ja mam całe pudełko. Zobacz lepiej, co ma Diana. Tak, zobacz, co mam. To nie jest takie zwykłe pudełko, a gigantyczna paczka tiktaków. To jest takie fajne. Ale lilię pierwsza. Wiem, mój tiktak ma smak Coca-Coli. A ja uwielbiam Coca-Colę. Dobre, ale bardzo mało. Mary, teraz twoja kolej. No w końcu. Zawsze jestem gotowa na coś pysznego. Co jest? Dlaczego drażetki się nie wysypują? Szybko wskakujcie mi do buzi. Mary zgubiła wszystkie swoje cukierki. Nieprawda. Nawet jeśli są na stole, mogę nadal je jeść. Albo raczej wessać przez słomkę. Bardzo mi się podoba. Diana, tylko ty zostałaś. Nareszcie! W końcu nadeszła moja kolej na zjedzenie tych wszystkich tiktaków! Spójrzcie, jak ich dużo! To jest takie dobre! Może i z nami się podzielisz? Masz tego tak dużo! Podzielić się? Czym mam się dzielić? jest takie pyszne, że zjem wszystko sama! Kurczę, wiem, mam pomysł, jak dianie co najmniej jedno pudełko. Jeśli wyciągnę rękę z tej strony, na pewno nie zauważy. Mary, podstaw swoją rękę, zaraz będziemy miały tiktaki. Hej, skąd macie tiktaki? Sumuję! Koniec z wami macie przechlapane. Przygotujcie się na ostrzał z cukierkowej broni. A macie! Przestań! Stop! Błagamy, przestań! To dla was nauczka, że nie wolno kraść cukierków. Właśnie, przecież ona strzela do nas cukierkami. to bardzo smacznymi cukierkami. Można je łapać ustami i jeść. To genialny pomysł! A macie! Ojej, chyba skończyła mi się amunicja. I nie mam nic do jedzenia. A przynajmniej my się najadłyśmy. Dzięki! No jej, po co mi tyle czosnku? Zgadzam się, ja też nie wiem po co. Macie pecha dziewczyny, ja mam tylko jedną główkę czosnku. Ale to ty pierwszego jesz. No i co z tego, myślę, że szybko się go pozbędę. Po prostu go obiorę, bo lepiej go przecież jeść bez skórki. Wow, fajny sposób na obieranie. A co myślałyście? Teraz muszę go tylko zjeść w jakimś fajnym stylu. O nie, nie chcę jeść tego paskudztwa. Powinieneś zobaczyć swoją pomarszczoną twarz. Wiesz co może ci pomóc? Praska do czosnku. Dzięki niej jedzenie będzie mniej bolesne. No dalej Lili, otwórz usta. Pomogę Ci, wycisnę czosnek prosto do buzi. Nie, dziękuję, poradzę sobie. No, otwórz usta, jeśli nie potrafisz sama ich otworzyć, to ci pomogę. I jak? Dobra? Smakował ci czosnek? Nie, to okropne To najgorsza rzecz, jaką kiedykolwiek w życiu jadłam Oj, przepraszam Co za smród Teraz musimy to wąchać Lili, weź szybko jakąś gumę do rzucia Twój oddech jest nie do zniesienia Dzięki przydałoby mi się trochę gumy, rzeczywiście Pomogła Teraz czuję się tak, jakbym nigdy nie jadła czosnku Masz szczęście, że już go zjadłaś A ja to dopiero zrobię Ale po co go jeść? Jest taki ładny Byłoby o wiele fajnie, gdybym założyła go na szyję i nosiła jak biżuterię. Nie ma mowy. Zasady mówią, że trzeba go zjeść, no więc smacznego. Miałam nadzieję, że pomysł z koralikami się sprawdzi. Jesteś bardzo złośliwa, Diana, ale i tak nie zamierzam gryźć czosnku w ten sposób. Mam lepszy pomysł. Aby szybko i dokładnie go obrać, należy wrzucić go do szklanki i dobrze potrząsnąć. Wówczas skórka pozostaje w środku, a ząbki czosnku z łatwością można wyjąć. Wow! No tylko spójrzcie! No to mogę go spróbować. Fuj, tak, nie really, zgadzam się, czosnek jest okropny. Czuję się, jakbym zjadła wiadro śmieci. I tak właśnie teraz pachnie w tym pokoju. Ale to nie szkodzi. Znam szybki sposób na pozbycie się tego nawet nieprzyjemnego zapachu. Przyda się tu jakiś odświeżacz powietrza. Nic wam nie pomoże, dopóki zapach nie zniknie z moich ust. Kurczę, co teraz zrobimy? Wiem, trzeba prysnąć odświeżaczem prosto do twojej buzi. Proszę! O, chyba się skończył. Dobra, najważniejsze, że zapach zniknął. Rzeczywiście, ale smak tego odświeżacza też nie jest najlepszy. Diana, teraz twoja kolejne jedzenie czosnku. Dziewczyny, proszę, czy naprawdę muszę iść całą tę górę? Musisz, wierzymy w Ciebie. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Okej, okay, na razie daję radę. W końcu jestem silną dziewczyną. Mogę zjeść kilka ząbków czosnku naraz. Ale to obrzydliwe. Ojej, ona go je nawet ze skórą. Wow. Jeszcze trochę. Muszę z tym skończyć. Ostrożnie, nie wyrzucaj resztek. To leci prosto na nas. Obchodzi mnie to. W tej chwili obchodzi mi tylko to, że cuchnie mi z buzi jak ze śmietnika. Tak, pachnie okropnie. Ale wiem, co może nam pomóc. Jeśli odetniemy źródło tego smrodu, będziemy mogły pozbyć się go z pomieszczenia. Aaa, nie mogę oddychać! Pomocy, ratunku! Mam nadzieję, że ona żyje. Hej! Oczywiście, że żyje, po prostu zemdlała od tego smrodu. Nic mi nie jest, Żyje. Nic mi nie jest. Przepraszam, Diana, no ale dzięki temu nie śmierdzi. Nie wierzę, to nowy iPhone. A to nie wygląda jak nowoczesny gadżet. Hmm, jakiś znajomy zapach. To czekolada. Smacznego. A ja pobawię się moim nowym iPhone'em. Halo! Dlaczego nic nie słyszę? Przykro mi to mówić, ale to też jest czekolada. Patrz! Jest pyszny. Nie mogę się oderwać. Wszystko zjadłaś! Gdzie jest nasze jedzenie? Wydaje się, że brakuje tylko mojej porcji. Ale dobrze, że moja jest na miejscu. Ten Twix wygląda tak apetycznie. Jest taki chrupiący. Ja też nie zamierzam siedzieć głodna. Chelsea, daj mi jednego batonika. Dzięki. Zaraz zrobię z niego coś większego. No, od razu lepiej. Jak dużo czekolady. Chelsea, czego chcesz? Podziel się, nie ma mowy. Chci wózko. Dobra, dam ci nauczkę. Żegnaj, koleżanko. Teraz cały baton jest tylko mój. Wow, czekoladowa kukurydza! Popcorn wygląda o wiele lepiej. Nie mogę przestać go jeść. Szkoda, że ja go nie dostałam. Okej, okay, zjem swoją kukurydzę. Jest całkiem niezła. Została już tylko sama kolba. Mam pomysł. Wiem, co zrobię! Włożę tę kukurydzę do doniczki i podleję! Wow! wychobowałaś nową kukurydzę! Też tak zrobię! Wsadzę to tutaj i podleję! I trzęsienie ziemi. Moje płatki śniadaniowe nie wyglądają zbyt apetycznie. A moje są niesamowite. Uwielbiam czekoladowe chipsy. Rozpływają się w ustach. Nie chwal się tak. Mam nadzieję, że smak tych płatków mi nie zawiedzie. Z mlekiem są w porządku. Wow, złoty łańcuszek! Ja muszę go przymierzyć. Ja też mam coś w swoim talerzu. To żałosna podróbka. Ale zaraz to naprawię. Myślę, że mi pasuje. Jaki mały burger. Nie to, co twój, ma. Dobra, zjem to, co mam. Nie wiem, jak się zabrać do tak wielkiego burgera. Chciałabym spróbować, ale wiem, że usłyszę odmowę. Wygląda na to, że znowu potrzebuje czarodziejskiej różdżki. Nie chcę takiego małego burgera! Ojej, jak mogłam nie zauważyć tych słodkich frytek! Pyszności! Wolałabym kole niż mentosy. Sorry, ale kola jest moja. Jakiś dziwny kolor. To czekolada! Może moje mentosy też są jakieś dziwne! Też wyglądają jak czekolada! Tak! Można je połączyć z kolą. Wiedziałam, że jak zwykle odmówisz. Dlatego przygotuj się na niespodziankę ode mnie! To jest oburzające! Oh, Uwielbiam takie słodycze. Wyglądają lepiej niż moje płatki śniadaniowe. Jestem pewna, że ich smak jest nieporównywalny. Tu jest tylko kilka kulek. I wyglądają jak karma dla kotów. Ostatnia. Jaka szkoda. Po często nie ma. Już mi się znudziło powtarzać nie. Co ty zrobiłaś? Nie miałam wyjścia. To jest naprawdę dobre. Ekstra. Jakie piękne koraliki. A ja mam naszyjnik. Moja intuicja podpowiada mi, że to czekolada. Zgadłam. Mam nadzieję, że im mnie się poszczęści. Jak boli! To prawdziwy naszyjnik. W środku muszą być kamienie. Wow, to perły! To jest lepsze niż czekolada. Za wcześnie się cieszysz, Emma. Zobaczymy, co teraz zrobisz. Dlaczego mój naszyjnik się rozpadł? Nie wiem. To najgorsze, co mogło mnie spotkać. Widzę, że dziś nie masz szczęścia. Tylko spójrz, jakie mam dojrzałe truskawki. Będą idealnie pasować do czekolady. Bosko, może czekolada sprawi, że moja cebula będzie smakować lepiej? Nie. Jest bardzo gorzka i ohydna. Dlaczego tylko ja mam cierpieć? Emma, oddychaj głęboko. Moje oczy łzawią mi, nic nie widzę. Świetnie. Dzięki temu nie zauważysz, że czegoś brakuje. Odłóż to na miejsce, Chelsea. Albo oberwiesz. Znowu cebula. Skąd ona się wzięła? Smacznego! Ojej, gdzie my jesteśmy? Czeka na was challenge. Jedna z was dostanie czekoladową fontannę. Otrzymają ta, która najlepiej narysuje ją klamastrami. Ale jest jedna bardzo ważna zasada. Trzeba rysować ustami, a nie rękami. Macie jedną minutę. Start! Muszę wygrać, bo jestem tu najfajniejsza. Co? Przegrasz. Ponieważ to ja będę miała najlepszy rysunek. Bingo! Ty? Czy fontanna czekoladowa może być niebieska? Nie, to ja wygram. Zwłaszcza, że właśnie wpadłam na bardzo fajny pomysł. Po co wydmuchiwać tuż, skoro można po prostu zdjąć skówkę? Kurczę, dlaczego o tym nie pomyślałam? Muszę spróbować. A! I co? Spróbowałaś? Udało się? Suzy, jak ci nie wstyd. Zamiast pomóc przyjaciółce, ty się zde mnie nabijasz. Trzeba dać ci za to nauczkę. To może mi w tym piórko. A? A, I co ja mam zrobić? O, mój rysunek wygląda okropnie. Albo jeszcze gorzej. I teraz Suzy na pewno przegra. Do darku się ze mnie śmiejesz, więc też przegrasz. A masz. To straszne. Co ty robisz? Ty też dostaniesz za swoje. Dziewczyny, czas minął. Zobaczmy, co narysowałyście. Julie, co to za czerwone plamy? Rozlałaś tuż? Chyba na swojej twarzy też. Suzy, dlaczego Ty jesteś cała czerwona? Razem jadłeś się pomidory, czy co? Takie rysunki nie nadają się na wygraną. Praca Milik też nie jest zbyt dobra, ale przynajmniej nie jest czerwonym bohomazem. Mila, wygrałaś. Hurra! teraz to wszystko jest moje. No, cześć, pyszna czekoladko. My też chcemy czekoladę i ją dostaniemy. To jest takie dobre. Tak się cieszę, że wygrałam. Ej, gdzie jest cała czekolada? Kto odważył się ją wypić? Jak mu nie wstyd, złodziejki! Tym razem wasza nagroda będzie o wiele bardziej oryginalna. Widzicie tego słodkiego pieska? Nagrodą nie jest on sam, tylko kupa, która po nim została. W tej rundzie znów będziecie rysować ustami, więc postarajcie się. Czas start! Chyba nie ma nic łatwiejszego niż narysowanie kupy. Okej, okay, żeby nadać rysunkowi bardziej autentyczny charakter, należy dodać do niego także zapach. I wiem, jak to zrobić. Co to za smród? Coś tu zdechło? A może coś się zepsuło? Niedobrze mi. Ups, po prostu od dawna nie miałam stóp. Rysowanie stopami jest trudne, ale rysowanie łokciami jest znacznie lepszym rozwiązaniem. Ups. Dobra, nic się nie stało. Mam więcej klamastrów. No szybciej, no. O nie, opóźniam się. Dziewczyny, kończymy. Czas pokazać, co Wam wyszło. Proszę. Mila, Kupa jest w porządku, ale widziałem lepsze. Na przykład u Suzy. To niesamowite. Super cool. A, Kupa Julie nie jest zbyt dobra. Widać, że chciała przegrać. No to niech tak będzie. To ona dostaje prawdziwą kupę. Co? Ale to przez Suzy zrobiło mi się niedobrze. Nie będę jadła tego poskustwa. Musisz. Takie są zasady. To straszne. Będę udawała, że to tylko czekolada. Czy ona naprawdę spróbowała kupę? Nie, to naprawdę jest czekolada. Dziewczyny chcecie trochę? Nie, dzięki. W tej rundzie waszą nagrodą będzie ryba. Aromatyczna i niesmaczna. Będziecie malować sosami. Myślę, że jest to dość zabawne i niezwykłe. Możecie zaczynać. Czas. Start! Nigdy wcześniej nie malowałam sosami. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić. Jaki dużo? Będę miała spory wybór. Ale dlaczego wszystkie śmieci rzucasz na mnie? Nie jestem Twoim koszem. Dobra, czas działać. To będzie najsmaczniejszy rysunek, jaki kiedykolwiek zrobiłam. Zacznę od keczupu. Hmm. A ja od sosu serowego. Jest żółty, więc lepiej pasuj do tej brzydkiej ryby. No to zaczynam. Kurczę, jakoś szybko kończy się ten sos. Muszę znaleźć mu zastępstwo. Myślę, że wychodzi całkiem nieźle. Podoba mi się. Kurczę, nawet rysunek SUS jest lepszy od mojego. Muszę się pospieszyć. O. Wiem! Mam pięć palców, więc mam pięć pędzli, którymi mogę malować w tym samym czasie. Mmm, ten sos pachnie naprawdę pięknie. Myślę, że mogę go trochę spróbować. Jest pyszny. Nie no to za mało. Chcę zjeść więcej sosu. Mila, czy ty jesz sos? Ale nie mamy tu frytek. No i moje sosy się skończyły. O nie, tylko nie na mój rysunek. No i proszę, wszystko zepsułam. To jest takie dobre. Kurczę, zjadłam wszystkie sosy. Teraz na pewno przegram. Czas minął, chcę zobaczyć, co tam narysowałyście. Została mi tylko jedna opcja zamienić się rysunkami z Suzy. Czekam. Julie, co ty zrobiłaś? To nie wygląda jak ryba. Mila, czy możesz mi pokazać, co narysowałaś? Wow, wygląda dobrze. To najlepszy rysunek jak do tej pory. Suzy, wcale się nie postarałaś. W takim razie to ty dostaniesz nagrodę. Mam nadzieję, że lubisz jeść słabe ryby. Ja? Ale to jest oszustwo. Ktoś będzie musiał zjeść paskudną rybę. Dlaczego od razu paskudną? Można ją podsmażyć. Akurat mam panik. Ojej, co ty robisz? Ojej, sorry, po prostu nie wiem, jak z niego korzystać. O... Oh. Dobra, skieruję go na rybę. Zobaczcie, jak pyszna ryba mi wyszła. Wreszcie mogę zjeść porządny obiad. Co za pyszności. Dziewczyny, tym razem czeka na Was najsłodsza nagroda ten puszysty kotek. Będziecie musiały zrobić sobie koci makijaż. Kto zrobi to lepiej, ten dobędzie tego maluszka. Jak zawsze macie jedną minutę. Zaczynajcie! Sama jestem bardzo podobna do kotka, więc nie muszę dodawać zbyt wielu szczegółów. Suzy, przeceniasz swoje możliwości. Dla wszystkich jest jasne, że to ja wygram. Nosek jest już gotowy, zostały tylko wąsy. Hmm. Okej, okay. chyba nikt nie mówił, że nie wolno używać lustra. Nie wiem, jak można bez niego wykonać fajny makijaż. To o wiele łatwiejsze. Już prawie skończyłam. Nie macie szans, bo mój makijaż jest najlepszy. Ojej. Mila, patrz! Julie oszukuje! Używa lustra, nie wolno! Myślę, że trzeba dać jej nauczkę. Zgadzam się. I wiem dokładnie, jak to zrobić. Ej! Co ty robisz? I dlaczego? Zniszczysz mój makijaż! Teraz na pewno przegram. A tak chciałam mieć tego słodkiego kotka. Mam pomysł, jak pozbyć się jeszcze jednej konkurentki. Suzy, nie dorysowałaś noska. Jeśli chcesz, to ci pomogę. Dobrze, nie mam nic przeciwko. Dobra, zaczynam. No teraz wyglądasz o wiele lepiej. Wyglądasz jak kotek. Dziękuję ci bardzo. Zawsze wiedziałam, że jesteśmy przyjaciółkami. No to zdecydujmy, kto otrzyma tego uroczego malucha. Julie, nie mogę na to patrzeć. Nie będę mógł spać po nocach. Suzy, a ty co zrobiłaś? Nie bawimy się w piratów z Karaibów. Co? Mila, ty spryciaro! Makijaż Mili nawiasem mówiąc wyszedł bardzo ładnie. Więc kotek będzie się z nią przyjaźnić. Hurra, będę go karmić, kochać i... Masik! O nie! Mila chyba ma alergię na kociaki. Nie szkodzi, zajmiemy się Tabą słodziaczku. Masik! Ojej, Mila jest cała czerwona. Chyba musi iść do lekarza. Prawda, nasz nowy przyjacielu? Jaki słodziak.